Hejka, dzień dobry, witam Was serdecznie w piątek. Słuchajcie, trochę opuchnięta, jak widzicie, nadal zasmarkana, trochę nieogarnięta, ale odzywam się, potem będzie lepiej. Jadę z pracy i yy, stwierdziłam, że wstąpię do mojej Angeliny. Zadzwoniłam, mówi wpadaj, a ja mówię, ale idziemy siedzieć na taras, jest tak piękna pogoda. Yy, popadało wczoraj i trochę w nocy, trochę nad ranem, ale to jest wszystko mało, słuchajcie, mało. To, co popadało, było pięknie, bo padało tak delikatnie, Bogu dzięki, bez żadnych większych zawirowań. A słyszycie, co się dzieje w Polsce i nie tylko, więc dobra, już wolę jak tak delikatniej mało, niż jakby miało huknąć, pierdyknąć jakimś gradem. Piątek, piąteczek, piątunio, wbijcie łapkę i zapraszam Was teraz na taki mały urywek ze współpracą. Ale słuchajcie, to jest taki mały sprzęcior, który mam nadzieję przypasuje nie tylko dzieciom. Moi kochani, strasznie się cieszę, że mogę dzisiaj Wam przedstawić znowu polską markę. Markę, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zebrała aż dwie nagrody. Jedną z nagród jest to Firma Roku, druga jest to Hit Konsumenta roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Mowa tutaj jest o firmie Aurelis. Słuchajcie, mam, mogę powiedzieć śmiało, zaszczyt przedstawić Wam lampę, która myślę bardzo pomoże Wam sprawić, żeby Wasze przyjęcia urodzinowe, Wasze imprezy po prostu, albo po prostu zwykłe wieczory, kiedy chcecie na przykład pobyć tylko sam na sam ze swoją drugą połówką, staną się wieczorami niezapomnianymi, wieczorami mile spędzonymi. To małe, jakże małe urządzenie, już Wam pokazuję, nazywa się Projektor Gwiezdnego Nieba Aurelis Galaxy. Zobaczcie, mówię, że jest to małe urządzenie, bo ono jest naprawdę niewielkie, kompaktowe. Myślę, że będzie mogło jechać z Wami na niejedną imprezę, bo wiem, że wśród moich widzów jest wiele widzów, którzy organizują czy to osiemnastki swoich dzieci, czy to urodziny. Wiem, że często jesteście też proszeni zostać animatorami zabaw. Mam od Was nagrania, mam od Was zdjęcia. Chwalicie się, pokazujecie, jak pięknie Wam to wyszło. Widziałam, co jesteście w stanie wyczarować z, chociażby ze zwykłych balonów. Ale myślę, że tą lampę, którą Wam przedstawię właśnie z firmy Aurelis, ona Wam ułatwi jeszcze bardziej, żeby te imprezy stały się wyjątkowe. Słuchajcie, lampa jest mała, kompaktowa, do tego ma jeszcze bardzo prosty w obsłudze pilot.
Dzięki tej lampie Wasze pomieszczenia zyskają nowy wymiar. Będziecie mogli mieć swoją przysłowiową gwiazdkę z nieba. Słuchajcie, projektor jest, tak jak mówię, bajecznie prosty w obsłudze. Pokażę Wam tutaj też nagrania, w których po prostu pokazuję, jak wygląda pokój po włączeniu projektora gwiazd. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że jest to wręcz bajeczne. Nie wiem, czy uwielbiacie patrzeć na gwieździste niebo. Po prostu leżeć sobie wieczorem na tarasie, nawet rozkładając zwykły koc. Nie musicie mieć wcale wspaniałych leżaczków albo wielkich hektarów ogrodu. Wystarczy Wasz mały balkon, koc i leżycie, wpatrujecie się, wyszukujecie sobie małego wozu, wielkiego wozu. No kto z Was chociaż raz nie patrzył się, nie gapił się w gwieździste niebo. Słuchajcie, tutaj ten projektor, myślę, że mówię, Wasze osiemnastki są wspaniałe, ale dzięki tej lampie jesteście w stanie wyczarować jeszcze więcej wspaniałego, yy, wspaniałych odczuć, wspaniałych wspomnień potem. Myślę, że też fajnie będzie wyglądało to na zdjęciach, yy, kiedy będziecie chcieli uwiecznić właśnie te imprezki. Wiem, że właśnie yy, jesteście też zawodowymi animatorami i myślę, że dzięki temu projektorowi wyczarujecie efekt wow. Słuchajcie, ja myślę w ogóle, że gdy wjeżdża się już, wjeżdża się podczas imprezy z tym tortem i gdybyście mieli właśnie ten projektor, a jeszcze dołączyli do tego parę, ten dym taki, efekt końcowy będzie po prostu fantastyczny, wręcz bajko-, bajkowy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć, to to, że chyba mogę powiedzieć w tej chwili już o tym, że z kodem dziecko dwadzieścia pięć będziecie mieć najniższą w tej chwili, w ogóle w, w historii tej firmy, najniższą cenę z tym kodem właśnie. Dziecko dwadzieścia pięć daje Wam dwadzieścia pięć procent upustu na ten bajeczny, prosty, ale jednak w dużych efektach, z dużymi efektami projektor. Pokażę Wam nagrania, które nagrałam po prostu wchodząc do Emilii do pokoju, kiedy ona go włączała, kiedy się bawiła.
Emila kradnie pokój Brianowi. I takie cuda są na ścianach, na suficie, zobaczcie. Można leżeć. Kurczę, to nie oddaje tak, jak jest w rzeczywistości. To są takie małe punkciki, ale i tak pięknie to wygląda.
Tak. Ten projektor nie musi być tylko na wielką imprezę. Ja myślę, że yy, no, żyjemy w takich czasach, gdzie yy, tego czasu dla drugiej połówki mamy naprawdę mało. Słuchajcie, chociażby ja i mój mąż yy, pracujemy obydwoje i w dużej mierze się mijamy. Spotykamy się gdzieś tam wieczorem, jesteśmy tak turbo zmęczeni. Każdy z nas próbuje opowiedzieć przeżycia z, z dnia. Do tego jeszcze łączą nas dzieci, więc y, staram się opowiedzieć mężowi y, o dzieciach, o ich y, nie tylko radościach, ale i smutkach. Takie dzieciaki też mają przeżycia. Chcę, żeby był na bieżąco, ale y, ten czas, który jest stricte dla nas, jest naprawdę bardzo ograniczony. Dlatego mówiłam Wam, że weekendy staram się właśnie naprawdę skupiać na tym, że nie będę sprzątać, nie będę prać, tylko jak najwięcej czasu poświęcę dla moich bliskich. I tutaj właśnie ten projektor włączyliśmy też z mężem podczas oglądania filmów i powiem Wam, że to się naprawdę y, zrobiła całkiem inna atmosfera y, w tym pomieszczeniu. Fajnie jest ustawić sobie go, taka mała moja aluzja, gdzieś w rogu pomieszczenia, bo wtedy te gwiazdy, oczywiście możecie gwiazdy włączyć, wyłączyć, bo tutaj jest taka możliwość, co Wam pokażę na nagraniach, ale te gwiazdy tak bajecznie odbijały się nie tylko na suficie, ale były tak samo, rozpościerały się delikatnie yy, po ścianach, więc oglądając film to yy, taka bardzo miła, wręcz romantyczna atmosfera dzięki temu, że włączyliśmy yy, właśnie ten oto projektor.
Podoba ci się, nie?
Tak.
A powiedz mi, jak się zasypia przy tym? To nie rozprasza?
Nie.
A jak to działa na ciebie?
Także jak, no, nie wiem, jak mam zasnąć, to czasami się przewrócę na ten bok i sobie popatrzę i raz, dwa zasypiam.
No. Liczysz je, czy myślisz sobie o nich coś, czy co?
No myślę sobie. Albo szukam wozów.
A, okej.
I to szybciej zasypiam niż lampka nocna.
Wiesz co, ja też to zauważyłam właśnie, że łatwiej ci się wtedy zasypia. Ale dobrze, że o tym mówisz.
Pamiętacie, że ja Wam mówiłam o tym, że no moja Emilia, mimo tego, że ma siedem lat, ona nie przesypiała całych nocy. I to jest szczera prawda, ale yy, nie wiem, czy to jest efekt, yy, słuchajcie, tego, że myśmy sobie tak pomyślały, że będzie nam yy, fajnie się zasypiało. Ona odkąd mam ten projektor, a jest to dwa tygodnie, ona śpi całe noce, słuchajcie. Nawet jak się wybudzi na to przysłowiowe siku, ona idzie, robi swoje, wraca do łóżka i zasypia. A stało się tak, że yy, wiadomo, kąpiel, kolacja, kąpiel, Modlitwa, bo ja się modlę z Emilią, robię jej zawsze krzyżyk na czole. Przed zaśnięciem przytulamy się, włączamy właśnie ten projektor. Włączam jej albo bajkę do słuchania, albo jakiś szum właśnie, to wody, tak ona sobie lubi, to jakiegoś wiaterku w telefonie, który jest tam gdzieś na podłodze i te gwiazdki, i od tej pory moje dziecko, słuchajcie, śpi całe noce. Więc być może jest to zasługa właśnie tego projektora. Ja go y, gaszę, jak już słyszę, że Emila faktycznie, że tak powiem, odpłynęła i chrapie na całego, idę, gaszę i on się świeci tylko ten czas, kiedy ona zasypia. Słuchajcie, link zostawiam Wam do y, firmy, bo to nie chodzi tylko o to, że jest ten jeden projektor, oni mają naprawdę y, większy wybór, mają inne oświetlenia. Myślę, że te oświetlenia są naprawdę y, czymś wyjątkowym, czymś innym. Zerknijcie w opis, y, być może natraficie na coś, co by Was zainteresowało. Wpadasz do domu i co robisz? Przebierasz się i idziesz w góry. Włączyłam zmywarkę. Chciałam włączyć ten odkurzacz, ale okazało się, że się wyładował i jakoś ym, on po prostu musiał do stacji nie dojechać tak jak należy. Akurat teraz to na złość. Yy, I dlatego się pewnie wyładował, więc muszę poczekać, aż się naładuje, żeby mi tutaj odkurzył. A więc tak, tu mam urobione, mm, urobiony ser na, do naleśników. Tutaj w Thermomixie zrobiły się już, yy, zrobiło się ciasto na naleśniki. Czekam, aż się rozgrzeje troszeczkę patelnia. I zabieram się za obieranie ziemniaków. Nie będę, to są młode ziemniaki, ale ja nie będę się z nimi bawiła, yy, wiecie, w jakieś tam szczotkowanie i cudawianki, bo Anka Gorczyk. Bo ja nie mam czasu na to teraz. O rany, został mi garczek z jednym uchem. Trudno. A wody byś sobie nalała? Okej. Wystarczy, bo mam też tutaj rybę, która się rozmrażała. pięćset rzeczy naraz. A może bym sobie już po prostu tę rybę tak doprawiła, żeby ona sobie przeszła. Czy ja tutaj mam przyprawę do ryb? Tak mało. Dobra, do ryb trzech będzie. Widzicie, tak to właśnie teraz, nie? Wszystko naraz. Tu chcę do was pogadać. Papuga już nawija ile wlezie. Dobra, tyle, bo przesolisz. Niech sobie rybka trochę przejdzie smakiem. Ja wszamałam właśnie przed chwilą yy, sushi z Biedronki, bo już byłam tak głodna, a ja dzisiaj wypiłam tylko jogurta z rana i to było tyle.
O właśnie, gdzieś mam sok stuprocentowy, może by ten sok jeszcze otworzył, żeby wypić. Słuchajcie, w tym filmie będziecie mieć też zakupy z Lumpexu. Nie było jakiegoś wielkiego szału, nie nakupowałam nie wiadomo ile, ale wszystkiego też nie pokażę, bo tam na przykład była koszulka dla Filipa i jeszcze tam dla kogoś coś. Ale pokażę to, co jest dla mnie i na pewno pokażę skórzany płaszczyk. Filusiu, co ty robisz? Tutaj koło mnie są też truskawy znowu, cały wór. Bo dzisiaj jest piątek i wraca moje dziecię. Co prawda Brian pewnie wróci znowu późno, więc pewnie będę jechać po niego. Słucham, nasłuchuję, bo nie wiem, chyba burza idzie. Się zrobiło ciemno. Eee, I ten. Do nas te burze nie docierają. Brian wraca i pewnie będę musiała po pracy jeszcze szurnąć po niego, tak jak w tamtym tygodniu. W tamtym tygodniu jechaliśmy już całkiem późno. Ale przynajmniej film wleciał. Słuchajcie, zachęcam Was do obejrzenia wcześniejszego filmu. Yy, no niestety on wleciał późno, bo przed ósmą, gdzieś koło dwudziestej. Yy, nie tak jak zawsze koło osiemnastej, no bo ja byłam w pracy, nie wyrobiłam się wcześniej, żeby go zmontować, skleić i wrzucić na kanał. A wiadomo, że jeszcze YouTube musi go przepuścić, więc też schodzi. Także nagrać to nie wszystko, ale jeszcze i puścić. Dajcie znać, co u Was dzisiaj na obiad. Nadal jeszcze mamy ogórki od Maćka, choć częścią się podzieliliśmy z sąsiadami. My zawsze się dzielimy, bo po prostu wiem, że nie zjemy i to nie ma sensu najmniejszego, żeby trzymać, bo może zjemy. Bo lepiej jak ktoś zje z nami, niż mieliśmy wyrzucać. Tak jak mówię, trochę popadało wczoraj i już widzę, że ślimory z wszystkich stron walą do nas, wszędzie. Pytaliście się, czy yy, jeż tutaj u nas mieszka. Wiecie co, on jest, yy, mieszka w rowie u nas, bo tam też go Filip właśnie widział. I on tutaj wieczorami buszuje. Przychodzi, połazi, coś wszama, może te ślimaki, nie wiem. On tak w każdym bądź razie już niejednokrotnie go widziałam, w tamtym roku też był. Także pojawia się i znika. Wiem, którędy wychodzi, tego jestem pewna. Pewnie tak samo tamtędy wchodzi do nas na podwórko. Nie boi się. Widziałam go wieczorem, jak śmieci wynosiłam koło koszy, yy, spacerował sobie, patrzył na mnie i w ogóle nic z tego nie robił.
Rany Julek, odzywam się do Was już parę godzin później, po tym, yy, co widzieliście wcześniej, ale to nic, jeszcze zdążę. Słuchajcie, pokażę Wam, bo wczoraj byłam na Lumpeksie, albo w Lumpeksie i yy, powiem Wam, że byłam bardzo krótko, bo tam było bardzo dużo ludzi i ja gdzieś teraz w tych tłumach się nie odnajduję zupełnie. Wszystko mnie drażni. Yy, ludzie zachowują się po prostu, nie wiem, czy oni się zawsze tak zachowywali, ale po prostu jeden w drugiego wchodził, wjeżdżał, nikt nie przepraszał. Pani, która kaszlała, nie zasłaniała ust w ogóle. Nie, nie wiem. Po prostu źle się tam czułam. Szybciutko tylko przeleciałam między yy, wieszakami i pokazuję Wam, co mi się udało złapać, że tak powiem, w biegu. Pierwsze co, to jest właśnie taka zazdroska. Bardzo, bardzo ładna ta zazdroska. O. Yy, tylko wiecie co? Ja widzę, że dałam ciała. Ona będzie na całe moje okno w kuchni, bo właśnie o tym oknie yy, mowa, ale yy, <laughs> śmieję się sama z siebie, bo wczoraj było chyba wszystko po osiem złotych. Później to sprawdzę. A tutaj ta firanka była za siedem wcześniej, więc wyszło na tym jak zabłocki na mydle. No, bo złotówka, powiedzmy. Ale mimo wszystko siedem złotych na yy, zmianę takiej zazdroski w kuchni. Ja mam zlew Yy, niżej, no okno mam przy samym zlewie, to chciałam powiedzieć. I słuchajcie, no chlapie się, jak myjemy, coś tam płukamy, to się chlapie i ta moja zazdroska ciągle jest, że tak powiem, uwalona. Yy, I często sobie ją lubię zmienić, a nie zawsze mam czas na to czekać, żeby po prostu ona zanim wyschnie, a nie lubię też yy, mokrej, więc po prostu lubię mieć yy, do zmiany zazdroskę i teraz za siedem złotych. Dlaczego nie? Ja jeszcze sobie przymontowałam, w zasadzie mąż przymontował ten palik na zazdroskę wyżej i niżej. Tutaj sobie mogę zmieniać. Raz jest ona yy, szersza, raz jest yy, węższa i nie ma z tym problemu, bo przestawię sobie po prostu niżej tylko palik i może być to w ten sposób. Marzą mi się nadmorskie klimaty i paski. Ja na taką sukienkę polowałam od dłuższego czasu, bo to jest bardzo, bardzo wygodne. To jest sukienka typu tego, wiecie, który się mega, mega rozciąga. Ona będzie naprawdę bardzo, bardzo wygodna. Fajna, bo będzie taka w kolano, tuż przed kolanem. W ogóle dzisiaj też jestem, panele tutaj skrzypią w sypialni. Jestem w sukience, to jest sukienka z Bonprix z zeszłego sezonu, tylko po prostu nie wiem, gdzie jest pasek do niej, gdzieś mi się zgubił. To pewnie taki sznureczek, tylko czarny był. Nieważne, dołożyłam, taki też będzie. A tutaj właśnie ta y, sukienka, one były bardzo modne z długim rękawem w zimie. Do tego kozaczki ja wzięłam, dziewczyny pięknie w tym wyglądały, naprawdę elegancko. Y, tutaj znowu paseczki, ja bardzo się lubię w paskach i bardzo podobną mam, i za chwilę ją pokażę Wam, Jak ona tam wygląda, ale yy, jak zobaczyłam tą, szczerze powiedziawszy, na pierwszy rzut ja ją odłożyłam. A, mam coś podobnego, ale potem idę i sobie myślę, przecież ona ma chyba długie rękawy. I za chwilę z Wami to sprawdzę, ale mam uczucie, że tamta jest z długim rękawem, jest inna trochę. Yy, tutaj znowu nie ma paska, dziewczyny, o, ale spoko, czarny, zwykły paseczek i yy, jest elegancko. Tutaj widzę, że ktoś sobie zebrał to chyba agrafką. Tak, jest agrafka yy, dopięta, więc okej, ja jej nie będę stąd wyrzucać. Znaczy no muszę ją wyjąć do prania, ale później yy, będę mogła sobie zebrać czy wyżej, czy niżej, zależnie od tego, jak yy, mi to będzie pasowało. dwadzieścia osiem złotych to była cena wyjściowa. Ja mówię, ona teraz chyba w tym szmatekie jest wszystko po osiem złotych, takie mam wrażenie. Zerknę jeszcze, jeśli mam paragon, ale takie mam uczucie, że teraz było wszystko za osiem złotych. No i tutaj jest taka falbanka. Słuchajcie, sukienka to jest coś, co yy, nie mamy, z czym nie mamy problemu, bo ubieramy, jesteśmy góra, dół, nic nie musimy dopasowywać, kombinować, czy jak tam jedno z drugim, czy to faktycznie ten materiał z jeden z drugim będzie pasował. Cała sukienka, jesteście gotowe, możecie wylatywać. Tutaj, zobaczcie na ten kolor, przepiękny, o, różowy, ja się śmieję, że landrynkowy żakiecik. Na jeden guziczek. No nie, oszukane kieszenie. Wiecie, że znowu będę dubać, ale akurat tego nie sprawdziłam. Yy, bardzo, bardzo mi się spodobał. Słuchajcie, cała na czarno na przykład i yy, do tego taki żakiet. Albo cała na biało i znowu ten żakiet. Także super. Ja kupowałam teraz yy, żakiet na wesele i on był drogi, a tutaj za osiem złotych mam przepiękny, yy, powiedziałabym, letni, wakacyjny kolor, który naprawdę yy, dodaje takiej świeżości. Ja się z takimi kolorami przeprosiłam i bardzo się z nimi też lubię. Tu dopadłam, patrzcie się, spodnie. One są na kantkę. Słuchajcie, żadna z tych rzeczy nie jest prana. Bo ja byłam, przyszłam wczoraj, przyszłam wczoraj, ugotowałam, posprzątałam, poszłam do pracy i po prostu to rzuciłam. Myślę, dobra, nagram takie, jakie jest. jest wiecie, że ja zawsze yy, bardzo lubiłam od razu wrzucić coś do pralki, jak przyniosłam coś Mateksu, ale tym razem się nie udało, no i tak to na razie będzie wyglądało cicho, bo nawet nie sprawdziłam zamka. Czy on działa? Dobra, działa, uff. Yy, spodnie są, śmieszna sprawa, z Sinsaya i zobaczcie tu. One są nówki, nieużywane, z Sinsaya, z metkami. Yy, taka gumka z tyłu, więc wiedziałam, że się, yy, że będzie, będą na mnie pasowały. Rozmiar jak najbardziej mój, bo X S. Nie wiem, czy tu jest cena jeszcze, nie, nie ma ceny ze sklepu. Jestem ciekawa, ile by kosztowały. W każdym bądź razie trzydzieści złotych kosztowały na lumpeksie.
Oderwałam wcześniej, a teraz ja mówię osiem złotych. Nówki nieśmigane, nic nie muszę zwężać. E, nie wiem, czy zostawię kantkę, bo ja bardzo nie lubię prasować kantek. Ja już widzę, że one są po prostu yy, tak wymięte, że nie wiem, czy mi się potem uda to odprasować. Nie wiem. Zobaczymy, to się wszystko okaże w praniu. Wiem, że są na mnie, bo ja już je po prostu zmierzyłam z czystej ludzkiej ciekawości. Zobaczcie, co kupiłam. Płaszczyk skórzany, przepiękny. On nie będzie na mnie, bo ja jestem, słuchajcie, za mała w y, ramionach. Jest z paskiem, to jest skóra. To jest na sto procent skóra, nawet czuć to po zapachu, po dotyku. Też jestem pewna, że to jest po prostu skóra. Przepiękny jest ten płaszcz, słuchajcie. Strasznie żałowałam, bo on jest na mnie naprawdę za duży. To musi być ktoś większy w barach, bo rękawy nawet, nawet, ale nie, rękawy też trochę duże. O. Nie no, mogłyby być, ale w barkach on jest na mnie za duży. Ja się czuję, że wpadłam cała, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. I to, że on ma pasek i wszystko, te guziory wielkie, no to ktoś musi być większy, yy, grubszy. Zresztą ja mam, widzieliście, ja kupowałam sobie yy, płaszczyki, ja byłam, ja jestem z nich bardzo zadowolona, ale ten wzięłam, bo yy, moja przyjaciółka ma córkę, która uwielbia właśnie takie płaszcze. I jeśli ona będzie go chciała, to jej po prostu go sprezentuję. A jeśli nie, to wystawię go na moim... Yy, na moim Vinted. Nie pytajcie o y, adres do Vinted, bo w tej chwili tam nic nie ma. Ja po prostu, jak tam na przykład kupię coś na szmatekcie, to wrzucam i y, sprzedaję, ale mówię, jak zobaczyłam, jak, w jakim on jest genialnym stanie, bo przede wszystkim tu, nie wiem, czy to złapię, ale nie jest nic wytarte. Tak samo na kołnierzu też nie jest nic wytarte. Ma wszystkie guziki. Ej, a zobaczmy, ile on kosztował. Wow, sześćdziesiąt złotych. No, ciekawe, czy na Vinted by mi poszedł za sześćdziesiąt. Ale jest przepiękny. Te, te patki tutaj przy tych kieszeniach. Słuchajcie, to jest skóra. No i guziczki, super. Tak więc tak. I już ostatnia rzecz, jaką Wam pokazuję, to jest torebka z Monari. O, proszę bardzo. Taka. Ja myślałam, że to jest yy, kieszeń, ale to nie jest kieszeń, słuchajcie, to jest tylko taka ozdóbka. No, na sto procent nie jest, bo już tysiąc razy sprawdzałam, ale teraz jeszcze musiałam sobie sprawdzić, nie? Yy, na zamek, więc super. Jedyne co, to panie z Lumpexu, dziewczyny, tutaj moja, yy, moje pytanie do Was. To się klei tu. Tu jest taki kwadracik, na którym była, podejrzewam, cena przyklejona i to się klei, więc czym to usunąć? Bo mnie to drażni, na pewno tak nie zostanę, nie zostawię. Pod spodem ma Te sztyfty, które, dzięki którym nie będzie y, się niszczyła. W środku nie ma zasuwanej kieszeni, jest tylko jeszcze jedna, ale właśnie taka niezasuwana. Świetnie, bo jest mała, ona jest naprawdę mała. O, ale na ramię i bardzo pakowna. Słuchajcie, otwieram tą torbę i będę widzieć wszystko. Oczywiście wcześniej muszę ją yy, wyprać, wywietrzyć, wysuszyć, a i tu obciąć, bo one nie są zniszczone, żeby były zniszczone, tylko widzicie, takie nitki pojedyncze wystają. O. To to trzeba tylko albo podpalić i zdmuchnąć, albo po prostu obciąć. Ale tak to torebka super. Ja ją wkładam, bo ona się trochę nam... O, widzicie? One, jedno jest włożone, a drugie nie. No ale to jest tylko dlatego, że ktoś tak po prostu to przechowywał. A wiecie, co jest najgłupsze w tym wszystkim? Że ja przed chwilą yy, oglądałam sobie te rzeczy jeszcze raz i znalazłam yy, w środku paragon. I to był paragon z kurtki z tej miejscowości, w której yy, kupiłam tę kurtkę. Więc prawdopodobnie te rzeczy są z tej miejscowości, z naszych miejscowości, całkiem niedaleko. Podejrzewam. Tylko to jest moje podejrzenie, że te samochody, które jeżdżą i zbierają na P C K, ja to od zawsze podejrzewałam, bo często trafiałam na bardzo, bardzo podobne rzeczy, na przykład jak ja je y, oddawałam na P C K. I podejrzewam, że właśnie te auta zbierają niekoniecznie na P C K. Wiem, że możecie mnie tutaj zhejtować, możecie myśleć sobie co chcecie, ale ja Wam mówię, ja wyciągłam z tej oto kurtki paragon ze sklepu, który jest u nas w naszej miejscowości, z adresem tego sklepu. Także no, sami pomyślcie, o co tu w tym wszystkim chodzi. Tyle. Jak coś jeszcze nagram, to Wam wrzucę. W tym roku będzie pierwszy rok bez mojej mamy, kiedy na dzień mamy pójdę po prostu na cmentarz. Nie pokazuję się Wam, bo mi jest po prostu ciężko o tym mówić i nie chcę, żebyście widzieli moich oczu. I tak, kupiłam goździki i kupiłam y, taką skrzyneczkę. One są jeszcze nie wsadzone, one są tam y, po prostu w tych doniczkach y, produkcyjnych. Ale pani z kwiaciarni obstawiała cały czas, upierała się i ja wzięłam tą doniczkę przez nią, bo twierdziła, że w tej drewnianej pobrudzę sobie po prostu, jak zacznie padać, wszystko się to zacznie rozłazić, rozmywać i po prostu pobrudzę sobie tylko nagrobek. I teraz powiedzcie mi, czy faktycznie powinnam Odmówić sercu tego, bo to mi się bardziej podoba, a wziąć i posadzić te kwiatki do tego, czyli tak na rozum, iść i zrobić w takiej plastikowej doniczce. Tutaj jeszcze mam toper oczywiście, kochanej mamie też go wbiję. Ale powiem Wam, że walczę ze sobą strasznie, bo strasznie chciałabym dać w tym, bo mi się to bardzo podoba, ale faktycznie te burze, to wszystko i ja nie wiem, jak to będzie się zachowywało na cmentarzu. Także jak coś, piszcie szara plastikowa, czy jednak iść w ładną drewnianą.